Jesteśmy na 8. Konferencji Mediów Studenckich organizowanej przez Uniwerek TV na Uniwersytecie Warszawskim.
Zaraz wchodzimy do środka i zobaczymy, co nas czeka.
Jaka piosenka ze względu na pracę w radiu najbardziej Ci się przejadła?
O, jest parę takich piosenek. Ogólnie właśnie, bo często ludzie pytają, czy ja nie mam dosyć, że jakby ciągle gramy te piosenki, czy ja nie mam ich dosyć. Nie do końca tak jest. Po pierwsze, bardzo wiele tych piosenek lubię osobiście i się z nimi jakoś utożsamiam. Jakoś sobie nie wyobrażam pracy w stacji radiowej, w której w ogóle nic dla siebie bym nie znalazł i która by była bardzo odległa od moich zainteresowań. A dwa, to jest też tak, że ja w trakcie programu, kiedy te piosenki sobie tam grają, oczywiście muszę je wcześniej zmiksować, jakoś tam przygotować ten program, ale w trakcie tego programu, kiedy one grają, ja poza anteną robię mnóstwo rzeczy. Przygotowuję kolejne wejście, wydzwaniam słuchaczy, zgrywam głosówki od słuchaczy, szukam jakichś tematów, gdzieś tam biegam czasami, coś jeszcze ogarniam i rzeczywiście robię sociale, mnóstwo rzeczy. Nie słucham tak na bieżąco, że siedzę i tylko słucham tych piosenek w kółko. Więc to jest też tak, że one mi się tak szybko nie przejadają, bo słucham trochę jednym uchem. Natomiast oczywiście są takie piosenki, których nie lubię i na przykład jak leci jakaś tam piosenka Danza Kuduro akurat, to wtedy tak kombinuję, żeby w tym czasie, kiedy ona będzie, to właśnie wtedy pójść do łazienki, albo sobie pójść po kawę, albo właśnie wtedy zgrywać te głosówki, żeby już tam się nią nie męczyć, nie? Więc są takie utwory, oczywiście, no jakby nie wszystkiego się nie da kochać, ale z większością na szczęście dobrze mi się żyje i jakoś mi się nie przejadają.
Dobrze, a powiedz mi, czy zdarzyło Ci się, że po spotkaniu na żywo z jakimś artystą, bo masz duże już doświadczenie w tym, zmieniłeś o kimś zdanie po rozmowie z nim?
Zdarzało się, może nie będę rzucał jakimiś nazwiskami, ale rzeczywiście zawsze najbardziej mnie stresowały wywiady z takimi artystami, którzy są moimi idolami od dziecka. Nie wiem, z Kają, z Kasią Kowalską, z Anitą Lipnicką, no dziewczyny, na których się wychowałem. I to są takie wywiady, które mnie bardzo zawsze stresują, bo nie chcę palnąć głupoty jakiejś i wyjść na kretyna przed nimi. Bardzo mi zależy, żeby dobrze na nich, dobre wrażenie na nich zrobić. I okazuje się, że te największe gwiazdy polskiej muzyki, bo głównie z nimi mam do czynienia, są najprzyjemniejsze i naprawdę mimo wielkiego dorobku nie gwiazdorzą, są bardzo przyjazne, zawsze się super z nimi prowadzi te rozmowy, są bardzo otwarte i tak dalej, i tak dalej. A niestety często takie gorsze zdanie miałem o takich ludziach, którzy niewiele jeszcze osiągnęli, mają jakiś jeden hit albo dwa single, gdzieś tam są może popularni w mediach społecznościowych, ale jakoś tak Nie robią dobrego wrażenia na żywo. I bardzo często to, dobra, może bardzo często to nie, ale zdarzało się, że takie osoby się pojawiały i że miałem taki lekki, może nie to, że niesmak, ale no taki byłem trochę zawiedziony, nie? Że ta osoba na przykład kreuje się na bardzo otwartą i przyjazną, a na przykład potrafi nie szanować ciebie i twojej pracy i na przykład odwołać spotkanie, wywiad na godzinę przed, nie podając w sumie żadnego powodu, bo jej się tak po prostu odwidziało, nie? Kiedy cała ekipa jest gotowa, bo nagrywamy też w internet, wideo i tak dalej i po prostu wszyscy poświęcają swój czas na przygotowanie, a ktoś nie przychodzi albo właśnie w jakiś sposób gwiazdorzy. Zdarzają się takie sytuacje, ale na szczęście tych fajnych, pozytywnych, kiedy ktoś cię zaskoczy pozytywnie, jest dużo więcej. No i też wiadomo, nie z każdym się złapie takie flow i ja mam łatwiej chyba jednak z dziewczynami, artystki jakoś tak przyjmuję i tak łatwiej mi się z nimi rozmawia. Z chłopakami, muzykami, zwłaszcza rockowymi, trochę trudniej, ale oni są specyficzni, w ogóle raperzy też, chociaż ostatnio raperzy mnie dosyć miło zaskakują, bo są bardzo otwarci i się okazuje, że mimo mojego strachu przed nimi, to wychodzą te rozmowy całkiem spoko. Więc na szczęście jest więcej tych pozytywnych historii.
Dobra, i powiedz mi na koniec szybki strzał. Radio czy prowadzenie eventów?
O nie! O, chyba jednak zostałbym w radiu. Kocham to radio, no, cały czas. Cały czas przynosi mi to bardzo dużo przyjemności. Natomiast mam nadzieję, że nie będę musiał wybierać, że to są akurat takie dwie działalności, które bardzo fajnie się łączą, uzupełniają, można to pogodzić. Więc i jedno i drugie jest super, bo jedno daje mi takie poczucie bezpieczeństwa, bo od dziecka <laughs> prawie już to robię. I dobrze się z tym czuję i tak jak wspominałem na naszym spotkaniu tutaj, można przyjść w dresie i nikt cię nie ocenia, ale jednak wyjście do ludzi na scenę i ten kontakt z żywym człowiekiem i to, że widzisz na bieżąco jego reakcję na to, co mówisz i to, co robisz, no jest jednak niesamowitą dawką adrenaliny, a później też takiej dopaminy i wiesz, i takiej radości tak naprawdę, nie? Więc nie chciałbym wybierać, ale gdybym naprawdę już musiał, to wybrałbym radio, a gdybym już tak naprawdę musiał, to bym wybrał plażę w Hiszpanii.
Mamy nadzieję, że materiał Wam się podobał.
I oczywiście dajcie znać w komentarzu, co o nim myślicie.